Jeżeli chodzi o sytuację, jak wygląda aktualnie na, na polskim złotym, to jak widzimy, jest ona bardzo zmienna, przynajmniej była bardzo zmienna w końcówce, w końcówce tego roku. Mieliśmy tak naprawdę na, na polskim złotym zmienność, z którą nie mieliśmy do czynienia przez, przez dobrych kilka tygodni, nawet miesięcy. Tutaj ten, zwłaszcza jeżeli popatrzymy na kurs euro, euro do złotego, tutaj został ustawiony, ustalony bardzo wysoko, a zwłaszcza jeśli popatrzymy na końcoworoczny fixing Narodowego Banku Polskiego, to był poziom powyżej, powyżej czterech sześćdziesięciu. Aktualnie, jeśli patrzymy na, na, na aktualnie euro złoty, jest notowany zdecydowanie niżej już. Teraz mamy poziomy nie, nieznacznie powyżej czterech pięćdziesięciu, blisko cztery pięćdziesiąt jeden, więc widzimy, sytuacja jest bardzo zmienna. Tutaj też mieliśmy, mieliśmy, potwier-, mieliśmy w zasadzie potwierdzenie w wypowiedzi prezesa Adama Glapińskiego wskazujące, że Narodowy Bank Polski interweniował na rynku walutowym, tutaj działając w stronę osłabienia polskiego złotego, co było również wielokrotnie już, wielokrotnie już umieszczane w komunikatach publikowanych po posiedzeniach Rady Polityki Pieniężnej, gdzie wskazywały one, że R P P jednak jest zaskoczona niewielkim dostosowaniem złotego, tutaj rozumiejąc jego osłabienie do, do globalnego otoczenia związanego z pandemią. Więc tutaj mamy bardzo zmienną sytuację, jeżeli chodzi o, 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 o polskiego złotego i nie jest wykluczone, że ona dalej będzie, dalej będzie zmienna. Tutaj e, rynek może być e, niejako w kontrze, stać w kontrze do Narodowego Banku Polskiego, bo sygnały z N B P u płyną wciąż takie, że jednak N B P chciałby tego złotego słabszego, a co najmniej nie chciałby, żeby się zdecydowanie, zdecydowanie umacniał. Więc mamy tutaj też czynniki, aspekty pojawiające się o możliwej obniżce stóp procentowych, o której mówił prezes Glapiński. Ona co prawda nie jest naszym bazowym scenariuszem, ale to też jest czynnik, który wpływa bezpośrednio na naszą walutę. Jeżeli chodzi o euro złotego, to nasza prognoza na najbliższe dni, też taka prognoza, którą zakładamy w, w pierwszym kwartale, to są notowania euro złotego blisko, blisko cztery pięćdziesiąt. Po części jest, jest to determinowane też takimi poziomami, przy których uaktywniał się Narodowy Bank Polski, między innymi w końcówce dwa tysiące, w końcówce dwa tysiące dwudziestego roku. Mogą to też, mogą to właśnie być poziomy, przy których ponownie możemy mieć aktywną aktywność niekoniecznie taką bezpośrednią, gdzie N B P będzie działał na rynku walutowym, ale też pośrednią, jak wypowiedzi członków R P P, czy też sugestie na temat poziomu, poziomu stóp procentowych.
Też oczywiście możliwe jest zwiększenie skali skupu obligacji skarbowych oraz z gwarancjami Skarbu Państwa, poprzez które N B P też może łagodzić politykę pieniężną, więc to jest, to jest taki czynnik płynący ze strony tej polityki pieniężnej lokalnej, no ale mamy też czynniki zagraniczne, które są dla nas, dla nas istotne. Widzimy globalnie jednak trend na umacnianie tych walut rynków wschodzących, do których mimo wszystko polski złoty jednak jeszcze jest wciąż, wciąż zaliczany. I takie, taki scenariusz jednak poprawy globalnej, globalnej sytuacji, jeśli mamy takiej gospodarczej, czyli odbicia gospodarczego, poprawy takich nastrojów, też oczekiwania na jednak pozytywne wyniki szczepień i ograniczenie skali rozwoju pandemii, to wspiera waluty, waluty rynków wschodzących, jak i właśnie jak mówiłem, jaką jest też tą walutą polski, polski złoty, dlatego jednak widzimy szansę na, na, na lekkie umocnienie polskiego złotego z, z aktualnych poziomów i tutaj widzielibyśmy cztery pięćdziesiąt jako poziom, który, poziom, który, poziom, który jest dla nas najbardziej prawdopodobny w najbliższym, w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o franka, tutaj w przypadku eurofranka, o którego, o którego Pani pytała, mamy aktualnie poziom zbliżony do, do jeden zero osiem. Tutaj na eurofranku wciąż widzimy takie czynniki, oczywiście frank jest uważany za jedną z walut takich bezpiecznych, jest to bezpieczna przystań, w stronę której inwestorzy uciekają w takich czasach niepewności. Jeszcze cały czas, tak jak powiedziałem, jest jednak patrząc też na prognozy ekonomistów, agencji międzynarodowych, raczej zakładany jest w tym roku scenariusz, kiedy będziemy mieli odbicie P K B, odbicie globalnego P K B. W zeszłym roku ono w wielu krajach, w tym prawdopodobnie też w Polsce, P K B miał ujemną dynamikę. W tym roku będzie prawdopodobnie miał, miał dodatnią, jednak czynniki tutaj związane z ogłaszanymi w ostatnich dniach w różnych krajach lockdownami mogą częściowo spowalniać ten proces odbicia jeszcze, jeszcze w pierwszym kwartale, dlatego zakładamy, że jednak nie będzie jeszcze tak zauważalnego odwrotu od tych walut bezpiecznych. Tutaj między innymi jak, jaką jest frank i na franku zakładamy poziomy zbliżone w relacji do euro na poziomie jeden zero osiem.